Witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony, kochani, a oto krypto emeryturka numer siedem. W tej serii pokazuję tak naprawdę sam dla siebie, a także dla Was, dla moich aktualnych widzów, odbiorców, nowych osób, to, że z małych kwot, inwestując małe kwoty w kryptowaluty, można zrobić coś dużego, długoterminowo oczywiście, ponieważ w tym projekcie oczywiście skupiamy się na długoterminowości. My tutaj nie tradujemy, tak? My tutaj nie spekulujemy, co będzie jutro, co będzie pojutrze i tak dalej. To jest prosta sprawa. Po prostu raz w miesiącu odkładamy pięćset złotych w wybrane kryptowaluty. W moim przypadku jest to Bitcoin, Dash, Ethereum, Litecoin, Tron, no i oczywiście Zcash. Czyli można powiedzieć, że te podstawowe, tak? Że te podstawowe e, z czołówki plus jeszcze Tron, który gdzieś tam e, jest też oczywiście bardzo znaną kryptowalutą. Kochani, jak to się prezentuje na dzień dzisiejszy, tak? Zanim jeszcze nie zainwestowaliśmy po raz siódmy, ok? W tym momencie wartość naszego konta, jak możecie zauważyć, jest to dwa tysiące dwieście dwanaście złotych w tym momencie, ok? Zainwestowaliśmy do tej pory dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery złote, czyli nasze saldo w tym momencie wynosi minus czterysta siedemdziesiąt jeden złotych, ok? Rozpoczęliśmy tak naprawdę no sześć miesięcy temu, już siedem, gdzie powoli wznosiliśmy się z każdym miesiącem do góry od około dwóch miesięcy, jeżeli dobrze liczę, no może nie dwóch, półtora, czy nawet miesiąca, mamy tą tendencję spadkową. No i w tym momencie kupując to, co kupowaliśmy na przykład cztery miesiące temu, kupujemy tego za tą samą kwotę dwa razy więcej. Na przykład, prawda? Czy, czy nawet trzy razy więcej. Tak więc jesteśmy w takim momencie, gdzie dla nas tak naprawdę to jest coś niesamowitego, że możemy teraz kupować i teraz powinniśmy właśnie skupiać się na tym, aby kupować, aby inwestować na tym rynku. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, żeby to było jasne, ale no mówmy jak jest, tak? Spadki są po to, jeżeli jesteś na tym rynku, jeżeli śledzisz ten rynek, spadki są po to, aby po prostu też tutaj sobie dokładać i wykorzystać te spadki na to, aby później w perspektywie kolejnych wzrostów, czyli na przykład jeżeli to będzie za rok, dwa czy trzy, zarobić po prostu bardzo, bardzo dużo, dużo więcej niż włożyliście. Ok, Kochani, statystycznie wygląda to tak, jak mówiłem, minus czterysta siedemdziesiąt jeden złotych na ten moment. Zaraz dokupujemy kolejne kryptowaluty i patrzymy, jak to się prezentuje dalej. Dla przypomnienia oczywiście wykorzystuję do zakupów giełdy kryptowalut Binance i też jeżeli ktoś jeszcze nie ma z Was konta na Binance, na giełdzie Binance, jest to jedna największa giełda kryptowalut na świecie, no to oczywiście link do tej giełdy będzie pod spodem w opisie. W naszym projekcie Emerytura, który prowadzimy do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mamy sześć, kochani, sześć kryptowalut. Tak więc wychodzi na to, że pięćset złotych na sześć jest to osiemdziesiąt trzy złote, tak więc po osiemdziesiąt trzy złote idzie na każdą tą kryptowalutę. Ok, kochani, poleciały szybkie zakupy Tron, Zcash, Dash, Litecoin, Ethereum, Bitcoin. Jak to się prezentuje? Kochani, Bitcoina kupiliśmy sześćdziesiąt sześć tysięcy sto Satoshi, Litecoina za to kupiliśmy zero przecinek zero jeden, przepraszam, Ethereum, Litecoina zero przecinek szesnaście, Dasha również prawie zero przecinek siedemnaście, Zcasha zero przecinek dwa, kochani, Trona aż trzysta sześćdziesiąt trzy sztuki. Co tutaj warto zaznaczyć? Jak możecie zauważyć, chociażby po Ethereum miesiąc wcześniej kupiliśmy go tylko zero przecinek zero zero osiem dziewięć, tak? A teraz już kupiliśmy zero przecinek zero jeden. Tak więc te różnice są może niewielkie na pierwszy rzut oka, a jednak one są bardzo kluczowe, bo przypominam, że my tutaj bazujemy na okresie długoterminowym, kochani. Tak? Jest to projekt wstępnie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak więc to chwilę potrwa i to każdemu oczywiście polecam po wstępnej swojej analizie i podjęciu oczywiście decyzji, aby długoterminowo małe kwoty sobie inwestować w określone projekty. Tutaj też, jak widzicie, no, porównując nawet do innych gdzieś tam, gdzie na przykład teraz kupiliśmy trzysta sześćdziesiąt trzy sztuki Trona, mamy dołki, oczywiście mamy spadki na rynku, a załóżmy, dam sobie trzecią stronę, trzysta, a załóżmy, kochani, w marcu kupiliśmy tylko dwieście sześćdziesiąt Trona, tak więc sto sztuk Trona więcej kupiliśmy w lipcu niż w marcu. I to jest, kochani, bardzo kluczowa sprawa, bardzo kluczowa sprawa. Uśredniamy cenę, kupujemy regularnie. Czy są wzrosty, czy są, kochani, spadki, my to robimy, nie patrzymy, kochani, na to, o, kupię sobie na przykład piętnastego, albo jest troszeczkę taniej. Nie. Ustalamy sobie, robimy to na przykład dziesiątego, jedenastego, dwunastego danego miesiąca i to robimy w ten właśnie dzień, co miesiąc, czy to co tydzień, czy co dwa tygodnie, to już w zależności od tego, jak sobie to wy sami rozplanujecie. U mnie to wygląda tak.
Przejdźmy sobie teraz do dashboardu na szybciutko, kochani, bardzo szybkie wideo, żeby tutaj nie przedłużać, też nie mam za bardzo dużo czasu, przyznam szczerze, tak więc dlatego tak to szybko wszystko chcę tutaj zrobić i chcę to udokumentować, że to jest zrobione. Jak widzicie, zainwestowana kwota trzy tysiące sto osiemdziesiąt dwa złote na moment lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wartość naszych coinów w tym momencie to jest dwa tysiące siedemset dwadzieścia trzy złote, czyli minus czterysta pięćdziesiąt sześć złotych w tym momencie z naszych inwestycji. Ok, kochani, Bitcoin sto dwadzieścia osiem tysięcy sto dwadzieścia pięć złotych, tak więc no po prostu spadki, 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 jeszcze raz spadki, aczkolwiek porównując do tego, no trzydzieści trzy tysiące dolarów, porównując do tego, jak był za dziesięć tysięcy dolarów, za dwadzieścia, no to wiadomo, że trzydzieści to jest już znaczna różnica. Tak więc no wiadomo, był maksymalnie sześćdziesiąt pięć tysięcy na najwyższej górce, czy nawet troszeczkę więcej. Tak więc mamy w porównaniu do tego spadki, ale obstawiam, że te spadki jeszcze nie kończą hossy, aczkolwiek to zobaczymy. Ja też nie jestem ekspertem, też obserwuję pewnych ludzi, niektórzy mówią wiele rzeczy, często się mylą. Wiadomo, to jest rynek, tego nie możemy przewidzieć w stu procentach, są rzeczy, które można gdzieś tam przewidzieć, rzeczywiście są wykresy, są przeróżności, ale tak naprawdę finalnie często wychodzi inaczej, niż jesteśmy w stanie to gdzieś tam na tych wykresach po prostu zobaczyć. Tak to jest, kochani. Ok, pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam do tego, żebyście sobie odkładali w kryptowaluty nawet sto złotych miesięcznie, nawet dwieście, trzysta, zależy jakie macie możliwości, aby Was to nie bolało, abyście to robili ze spokojem po prostu. Odkładam sobie tyle, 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 rezygnuję z tego, z tego, z tego, po co mi to, chcę mieć lepszą przyszłość, chcę mieć po prostu w przyszłości więcej lub nawet dla swoich dzieci, dla swoich dla swojego potomstwa, żeby po prostu tak było, żeby też miały coś, z czego my dzisiaj możemy po prostu korzystać, budować i róbmy to, ponieważ to jest mega kluczowe. Ok, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do następnej kryptoemeryturki i oczywiście do innych materiałów. Jeżeli chcesz śledzić kryptoemeryturę na bieżąco, inne moje filmiki, no to oczywiście zapraszam do subskrybowania tego kanału i kliknij łapeczkę w górę, a my widzimy się, słyszymy się w następnym materiale wideo. Na razie, cześć!